Chronimy prawa autorskie. Tarara, tararararara. This is final countdown.
Siema, tutaj Szczęśliwy Ziemniak, oczywiście Miłologia. I nim zacznę to, co jest dzisiaj zaplanowane, postanowiłam, że Wam wyjaśnię, bo myślę, że jakbym tak od razu zaczęła, to, to, to by większość z Was nie skumała, o co chodzi i pewnie w ogóle mnie nie rozumiała, więc postanowiłam, że już teraz dam taki disclaimer. Szukając inspiracji na ten odcinek, oglądałam sobie Mertę i tak wpadłam na odcinek tłumaczeń i usłyszałam tam to.
Mój chłopak kiedyś stwierdził, że może nazywają się tak dlatego, że jest wielu piłkarzy, którzy mają na nazwisko Ramirez. Dlaczego piłkarzy? No bo wiecie, oni grają w nogę.
I wtedy właśnie mnie natchnęło, żeby zrobić rodzinę Ramirez, czyli polską nogę, właśnie tak jako taki komentator niby sportowy, tylko do tego trzeba mówić szybko, a mi się często język plącze, jak mówię szybko i do tego być może słychać, ale mam trochę chore gardło, także, także to będzie ciekawy eksperyment. Jesteśmy miłowie, gdzie pójdzie ziemniak, gdzie kliknie, w które miasto, czy ona w ogóle to jest? Halo, halo Małgorzato, Małgorzato, gdzie jesteś? Jestem oczywiście w Lazurowej Promenadzie, ziemniaku, także lepiej, że... Super. Okej, dobra, namierzyliśmy, jest w Lazurowej Promenadzie, w który dom kliknie, to nie tak, że w opisie jest już informacja, gdzie kliknie, gdzie... Oj, był tu na rodzinę Ramirez, której musi usunąć szybko opis, bo jest jej kompletnie niepotrzebny, ale coś nie trafia w kla... Aaaa! Tak jak we wszystkich innych rodzinach w Lazurowej Promenadzie, wszyscy tutaj mają tylko pięć dni, rozumiecie, tylko pięć dni i co oni z nimi zrobili? Kompletnie nic! Ale teraz patrzymy na Checo Ramireza, który siedzi sobie spokojnie na kanapie, jest oczywiście finansowym, znaczy pieniążkowym, przepraszam moi drodzy, czasem się gubię i ma pragnienie, które mnie kompletnie nie obchodzi, bo nie zamierzam go nigdy spełniać, ale gdybym miała mu dawać, to pasowałoby mu to, żeby mieć pięć razy innych biznesów, ale niestety ma on tylko jeden sklep meblowy, którym no nie idzie mu tak dobrze, ponieważ on odstrasza klientów. O, jak on strasznie ich odstrasza. Dlatego żona pchnęła go na kasę i sama zajmuje się sprawą tutaj. Ale jeśli mowa o jego żonie, gdzie jest jego żona? Halo pani... Jezu, jak ona się... Lisa, pani Liso, gdzie pani jest? Halo, halo Lisa? Czekajcie, bo to może chwilę zająć. O. Alisa oczywiście jest dobrą panią domu i sprząta na zewnątrz, ale nie, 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 jeszcze nie wraca do domu, dalej zajmuje się krzakami. Lisa jest oczywiście takim simem, dlatego chce być głową medycyny, ale cóż, poświęciła ona swoje życie dla marzenia męża, biedna Lisa. Jednak mimo wszystko jest szczęśliwa, ponieważ ma kochającą córkę Teresę. Tereso, Tereso, czy możemy się z tobą połączyć? Kurde, jest piętro wyżej. Tere, tere, te, Tereso. O, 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 już, już. Te, te, Tereso. Śpisz? <gasps> O, zniknęło nam dziecko.
Ej, nie mogę znaleźć Teresy. Zgubiło mi dziecko. Może zna... Ty bez kitu, gdzie jest moje... A, bo... <laughs> Dziecko jest w szkole. Jeśli chodzi zaś o małą Tereskę, to ona właśnie poznaje uroki baletu. Tak, moi państwa, zaczęła się interesować baletem, bo ponieważ wiąże swoją przyszłość z byciem baletmistrzynią. Także proszę państwa, trzymajmy kciuki za marzenia tej młodej dziewczynki. Ale co się dzieje właśnie w sklepie Ramirezów? Otóż kompletnie nic nie zaszło jeszcze tutaj żadne zmiany, ale w przyszłości będzie tutaj coś. Nie no, jestem beznadziejna w tym, w tym komentowaniu. Jezu, nie oglądam piłki nożnej, czym ja myślałam, że to będzie dobry pomysł. Także to by było na tyle, oddaję głos normalnemu ziemniakowi. No to... Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, czy wyszło dobrze. <laughs> Ale zupełnie tak jak w poprzednim odcinku bawiłam się dobrze i swoją drogą nawiązując do poprzedniego odcinka, nie żebym się czepiała, bo sama uważam, że ten odcinek jest y, tak specyficzny, że mógłby nie przypaść wielu osobom do gustu, jednak zastanawia mnie to, że powiedzmy przeciętna liczba łapek w górę, którą otrzymuję na Miłologii, to jest powiedzmy tak około stu dwudziestu, licząc razem z łapkami ujemnymi, których tam zazwyczaj jest, no powiedzmy maksymalnie do pięciu. Jednak w wypadku poprzedniego odcinka suma łapek wyniosła prawie dwieście. <laughs> I faktycznie jest to dwadzieścia, jest dodatnich, ale jest siedemdziesiąt <laughs> łapek w dół. Jeszcze raz powtórzę, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że ja uważam, że o, ci ludzie się są źli czy coś, ale uważam, że jest to dosyć ciekawe, jak łatwo jest nam dać łapkę w dół, a nie łapkę w górę, bo uważam, że jest to dosyć, no, ciekawa rozbieżność przeciętnej ilości jakby feedbacku w łapkach, którą otrzymuję. To, to tyle, to moje dobre słowo na dziś, żeby dawać więcej łapek w górę, jak wam się coś <laughs> podoba. Wiem, jak to kretyńsko zabrzmi, ale, ale generalnie odkąd jestem youtuberką sama, na to zwracam uwagę i nawet zwracam na to uwagę, jak... Jezu, to też się trochę może wstyd przyznać. <laughs> Mój narzeczony się ostatnio wkręcił w oglądanie TikToka i jak czasem sobie leżymy wieczorem w łóżku i oglądamy, to też mu upominam, żeby dawać serduszka, bo to jest miłe. Ale w sumie dobra, może skończę, bo to, bo to teraz brzmi tak strasznie jak, yy, wiecie, bo ja chcę łapki, ale nie, autentycznie, jak wam się to też nie podobało, to dajcie łapkę w dół, no bo yy, macie do tego prawo, ale no ja nie będę przepraszać ani kombinować, bo ja się po prostu dobrze bawię <coughs> na tym odcinku. E, także no, następna rodzinka będzie rodzinką ostatnią. Już mam pomysł, co zrobię, tylko nie wiem, kiedy go spełnię. I od razu was przygotuję, że to również będzie na tyle specyficzny odcinek, że wleci tam modulacja głosu, więc ja, ale nie, nie, te odcinki właśnie z Lazurowej Promenady, z tych rodzinek nie są konieczne do oglądania, bo jak mówię, tutaj minęło tylko pięć dni simowych, także no, no tu, tu się nawet praktycznie nie miało co zadziać. W każdym razie, bo tu strasznie długa prywata zrobiła, odcinki miały być krótkie. E, dziękuję wam za lajki oraz wsparcie. Znacie ten deal?
A, daliście się nabrać. Do ziemniaczenia. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>